Była to niesamowita przygoda. Tak o wyprawie na szwedzką Gotlandię mówią rowerzyści z wojskowego oddziału P T T K w Krośnie Odrzańskim, którzy wzięli udział w tej niezwykle ciekawej wyprawie. Szesnastoosobowa grupa rowerowa przebywała na wyspie szesnaście dni.
Poznaliśmy przepiękny kawałek świata, kawałek Europy. Wyspa Gotland jest niewielką wyspą, ale swoim turystom czy naszym turystom zaoferowała bardzo dużo. Przede wszystkim przepiękne krajobrazy, przepiękne widoki, wspaniały, wilgotny klimat, gdzie nie pociliśmy się jak tutaj w ten, w ten ukrop, w ten skwar, ten, jaki teraz nam się z nieba leje. Było też i nam w nocy troszeczkę chłodno, że różnica między dniem a nocą była dosyć znaczna.
Gotlandia jest największą bałtycką wyspą o powierzchni trzech tysięcy stu czterdziestu kilometrów kwadratowych, położoną dziewięćdziesiąt kilometrów od Półwyspu Skandynawskiego. Ma charakter nizinny, najwyższe wzniesienie osiąga osiemdziesiąt trzy metry nad poziomem morza.
Poznaliśmy też bardzo wielu wspaniałych ludzi. Czyli ludzie w Szwecji są otwarci na y, turystów. Może mieliśmy to szczęście, że, że tą naszą szesnastoosobową grupą żeśmy ujęli, że jednak peleton był dosyć długi. Była pani ze Szwajcarii, która studiowała w Warszawie, powiedziała nam, szczególnie jak żeśmy się udawali na wyspę Faro, na północ wyspy Gotland, powiedziała, do jakich miejsc warto zawitać, jakie miejsca warto opuścić.
Na stosunkowo niedużej wyspie istnieje aż czterdzieści rezerwatów przyrody. Szatę roślinną tworzą głównie lasy iglaste i łąki, na których prowadzi się wypas bydła i owiec. Rowerzyści oprócz przyrody podziwiali również bardzo ciekawe miejsca.
Byliśmy u Pippi Langstrumpf i to też była zasługa Jana, że wyczaił, jak można wejść na obiekt jej domu, nie płacąc dużych pieniędzy za wejście, bo przyjechaliśmy tam po południu, nie rano, bo do południa padał deszcz, więc skorzystaliśmy z chwili słonecznej i pojechaliśmy właśnie w to urokliwe miejsce. No i zrobiliśmy sobie wspaniałe zdjęcia właśnie z jej domu, bawiliśmy się na jej sprzętach, mimo że jesteśmy młodzieżą taką pięćdziesiąt plus, bawiliśmy się świetnie.
W wyprawie uczestniczyli turyści i kolarze z Krosna Odrzańskiego, Wrocławia, Gorzowa Wielkopolskiego, Lubska, Zielonej Góry, Krakowa i Poznania.
Krosna Odrzańskiego przemieszczaliśmy się pociągiem do Gdyni, następnie na prom do Karlskrony, czyli Gdynia-Karlskrona. Tam byliśmy następnego dnia o godzinie dziewiątej i stamtąd ruszaliśmy w trasę pod, w kierunku Sztokholmu na następny prom do Oskarshamn, gdzie przemierzaliśmy na wyspę Gotland następnym promem.
Na wyspie uczestnicy pokonali tysiąc dwieście osiem kilometrów.
Robiliśmy dwie bazy namiotowe, czyli na kempingach. Pierwsza, pierwszą bazę mieliśmy w okolicach Wisby i następną Slite.
Te trasy, w pierwszej bazie zostały zaplanowane dwie trasy, ze względu na to, że to było dość pole luksusowe, namiotowe i to troszeczkę koszty, dlatego żeśmy krócej byli, zwiedziliśmy to, co najciekawsze.
Zainteresowanych wyprawą rowerzystów do Gotlandii zapraszamy do obejrzenia całego wywiadu z Danutą Cierpisz i Janem Muńko, które wyemitujemy po serwisie.